Wychodzimy z mieszkania, gdzie? Po balkonie. <laughs> Otwarte. O, klucza dzisiaj nie wsadzili. To jest jasno, to jest światło. No, ale tu już niestety nie jest światło. No i teraz dylemat. Przez nie moje pomieszczenie, nie przekazane mi do użytku. Cóż, włamujemy się. Światła oczywiście nie ma. Jedno pomieszczenie. Tu moje zamknięte. Drugie pomieszczenie ciemno. Zobaczymy, czy możemy przejść. Jest, możemy przejść. Jest następne pomieszczenie. Trzecie, czwarte. Możemy wejść. Zobaczymy tutaj. Nie wolno mi świecić światła. Przecież nie, to nie moje światło i pomieszczenie. Liczniki są, są. Ukradliśmy trochę światła, ale klucze, o widzę, niewymienione dzisiaj są klucze i zamknięte. O kurczę, jak to otworzyć po ciemku? No ale nic, otwieramy. No i wychodzimy, jesteśmy. O, tu proszę. Liczniki są, są. Dobra. Dzwonek nie działa, jak zwykle. Zamykamy. Idziemy na dół. Zobaczymy, czy pięć i pięć B. Zobaczymy, klatka schodowa niewybudowana. Czyli po balkonie będziemy wchodzić.